Też uważam, że repo lepszy.
Tu coś jest. Odkurzacz. Odkurzacz w
Do wózka z tym.
A wózek jest kurwa przy tym, no to... Słyszę, że dobrze idzie. Siedzi.
To wypadnie.
Zanieś to.
Miejsce wypadnie, pierdolisz.
Kurwa.
Żeby on się we framugę zmieścił, powiedz.
No, trzeba tą kłotę zaliczyć, musimy znaleźć jeszcze jakieś gówno.
Rafał, Rafał się.
Znalazłem kolejny ten. Znalazłem extraction. Bo ja mam 500 jak coś.
To dawaj tutaj do wózka.
Idę.
Do wózka daj.
Potrzebujemy ostatnią jeszcze znaleźć.
Jest, jest przed nami.
Przed nami jest ostatnia?
Ta.
O, są itemy, dobra.
No. No słyszę, że były itemy.
Nieważne.
Były.
Nie było tematu.
Szyny były złe, a podwozie też było złe.
Już nie będę skakał z itemami, bo przejdę się naokoło.
Żaba z laserem.
Jest, suka? No nie ma, nie chodzę. Jak tam gierka? Fajna jest, ale mogłaby być straszniejsza.
Uwaga, wazonik za 130 niosę, także kurwa lukratywny towar.
Mogłyby być te potwory i ten dźwięk straszniejszy, tak, bo letal jest straszniejszy generalnie, nie?
Gdzie to jest ta droga, bo już no...
O kurwa, żaba jest, żaba, żaba, żaba.
Coś tu idzie?
Żaba.
No, idzie z laserem.
Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa?
O, mam diamencik jakiś. Kurwa, mam za 2600 item.
O cię kurwica.
Nice.
Ja pierdolę. Dobra, wracamy się omijając żabę. Zobaczcie! Ja pierdolę!
Ła. Ty.
A spierdalać. Tylko ja tu wróciłem, widzę. Jak na razie. O!
A reszty nie ma.
<laughs> Ja pierdolę, to rozmawia.
Dobra, Aha, on żyje.
Ty, no i chuj, że się zajebał ich.
O nie, ale Kubę chyba tylko.
No.
Kurwa, ja byłem przekonany, że oni nie żyją!
No nieźle. No nie jest.
Kurwa, ja byłem przekonany, że wy nie żyjecie.
Tam.
Czy Rafał tylko nie żył?
To ja nie żyłem.
Ja nie żyłem.
Ale ja zginąłem dosłownie sekundę przed tym, aż mnie zostawiło.
Aha.
<laughs>
Aha.
Ej, ja bym tą pułapkę wziął.
Ale ona tylko stunuje, jak nie.
Ja sobie biorę strength upgrade.
Druga stamina upgrade, dwie stamina upgrade biorę.
Ja sobie biorę apteczkę za 3.
No to ja też sobie wezmę aptekę.
Ciekawe, ile ludzi w to gra w to repo.
Kurwa, 250 tysięcy to napierdolę ludzi, ja cię pierdolę.
Dobra. Ale to jest pusta apteczka. Ja to sam, bo ja mam strengtha.
Os.
Ja to sam przyniosę, Rafał.
Mam wazonik.
Trzymaj tą pozytywkę.
No.
Stój, stój z nią.
No nie mogę.
Ale nie chodziło mi, żebyś nie szedł ani prawo, ani lewo. Dobra. Bo chciałem sprawdzić, czy może mogę ją przytrzymać.
To możesz przytrzymać mi ją zajebać z ręki, kurwa.
No. Kurwa.
Ej, nie, bo Oskarowi to...
<laughs> Bo wszedł mi pod to, kurwa. Zegar.
Po chuj to bierzesz teraz, kurwa?
Chuj wy to bierzecie.
No do wózka.
Powiedz, jak będzie w pionie, bo ja jestem blisko. No, puszczam. Kurwa!
Kurwa, stary z synem remont robi, nie?
Pomóż, debilu, a nie tam kurwa kpisz. Ała!
O chuj.
Dobrze jest.
Kurwa, mi świecisz przy sobie do chuja.
Synek!
No postaw to, kurwa. No nie mogę.
Nie no, pojebie mnie, nie kręćcie tu, kurwa. O chuj.
O chuj.
O kurwa.
Dobra, zostaw to, zostaw to.
A to je...
Już.
Dobra, jest git, jest git. Niech Kuba podjedzie z tamtej strony tym.
<laughs> Kurwa.
Po chuj ty obracasz!
Po chuj tym kręcisz? <laughs> Po chuj tym kręcisz, no chuja.
Co wy robicie?
No.
Kurwa, masz ten wózek?
No nie, byłem po coś innego.
No idź po wózek, dał mnie, no kurwa! Ja pierdolę, stary, poszedł gdzieś pizdu, poszedł gdzieś pizdu, nie wiadomo po chuj.
Dobra, stoj, nie!
Idź po ten wózek!
Ten jak zwykle się go...
No kurwa. Kurwa. Kurwa, we trzech trzymamy to, idź po to, kurwa.
Ja pierdolę!
No 2000 już w pizdę kolejne, kurwa. Kurwa.
Stary, poszedł, nie wiadomo kurwa na chuj on tu jest. Co to było?
No zegarek.
Godzina wybiła. I on się buja. Ty, on wybuchnie?
No, on coraz szybciej bije, ty. Wybuchnie zaraz. Ty.
Kurwa, co to? O, ja!
Co to? Okej. O kurwa, ja...
Co tu jest?
Jeszcze?
Tak? Co
O, tu jest, to jest tu, kurwa, to gówno jebane.
to kurwa było?
Wypierdalaj szmato stąd. No nie zestraj się, kurwa jebana.
Chyba zegarek nam upierdala.
A wódki mamy zblokowaliśmy? A to jest na wybuch.
O kurwa, no średnio.
O.
<laughs> Zblokowaliśmy, chuj, nie ma kłoty. Zobacz. Dobra, mamy jedną kwotę?
No nie. Au.
<laughs> No to nieźle. Ja widzę nawet, jak drzwi się same otwierają.
Patrz, mam hajs.
Ale to jest zbyt duże, kurwa.
Kurwa, zabrakło.
Ja pierdolę. Tam już nic nie ma chyba.
No tu dopiero wszedłem, więc wiesz. No. Tak. Widziałem tylko, jak się porozpierdalał ten diament, kurwa, nie?
A, kurwa.
Widziałem tylko, kurwa, fragmenty, jak się posypały, kurwa, nie?
Ja pierdolę, nie? W chwili największej próby.
<laughs> Tyś mnie opuścił, kurwa.
Ty, tu jest ta, otwiera. Kurwa, pusta suka. O, skarbiec znalazłem! Tylko jest ta suka, ta lalka, zostaw tą. Ale patrz, dwa zegary, wazon.
A ta lalka jest coś warta też.
No a chcesz się nią bawić teraz?
No, później. No ale z tym diamentem to było dobre.
<laughs> Pierdolę.
I'm alive!
Siema.
Łatwizna. Kuba, popchaj tą szafę.
Ja ciągnę ją.
Dobra, ciągnij. O, dobra.
Aj.
Ej, za daleko, za daleko, cofnij.
No co mam? Dobra.
Dobra, jest git. Pchajcie teraz wózek. Nie, do mnie tą szafę. Trochę, popchajcie tam.
Nie, bo wrzucił worek, wiesz?
Próbuję worek tam unieść ją na chwilę. Unieście ją na chwilę tą szafę.
Połóż ten kurwa worek na tą szafę.
No czekaj.
Za daleko.
Czekaj.
Dobra, już jest git.
No i dobra, jazda.
<laughs> Pierdolę. No.
Kurwa. Siłę, kurwa. Jeszcze siłę to pieprzoną, kurwa.
Przecież ciągnę.
Kurwa, kupuję potiony po 12 koła i wypierdala, żeby worki nosić.
<laughs>
Co tu teraz, kurwa?
Nie do tyłu, to trzeba cofnąć. Kurwa, wózek. Patrz.
Mogę ją unieść tak jak teraz, widzisz.
Dobra, zostawmy może to w tym momencie.
Ty, ej nie, ej, a ja nie mogę ciągnąć problemy, daj mi na chwilę.
No przecież, że możesz.
Ale poczekaj, żeby spokojnie mnie uderzyła.
Tylko...
Stary, zanim on to doniesie do następnej kwoty, to to będzie trzy kasy wart.
A tirówki?
W ogóle każe tędy. Wiesz, gdzie jest druga kłota?
To trzeba znaleźć drugą kłotę.
To ja idę.
No i ja mówię to od 5 minut.
Ja opowiadałem, słucham, co ty gadasz.
To dlatego się zastanawiałeś tyle czasu. Patrzcie, tu są rzeczy, bierzmy już coś.
Ja kłotę znajdę. Nie znajdę! Pomocy! O! I co teraz?
Nie wiem, pożygasz się i chyba przejdzie ci. Żyjesz?
To? O!
Co tu się dzieje, kurwa?
Babuszka!
Бабушка танцует, бабушка танцует.
Oj! Ja pierdolę, jak ona...
O. I mnie.
O cię chuj, nie wiem, jeszcze jakiś pajęczak chyba jest.
Kurwa mać, jebana piwnia.
O cię chuj. Uciekaj! Nie wiem, tu kurwa, ta mapa jest tak ciasna, my tego kurwa nie zrobimy. Duch! No duch!
Gdzie? Gdzie?
Widziałem dym. Nie widzę kroków, ale widziałem dym.
S?
No tak, kurwa, łatwo i o!
Zajebał mi butelką.
Pierdolę! Pierdolę to!
O nie, ja sobie lałem wodę.
Dawaj, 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 rozwalamy Kacpra i Kubę, bo ich nie ma przy kompie.
No kurwa.
Jazda ten. Znowu od nowa. No. O! Co się dzieje? Aha.
Coś tu już jest?
Macają się chłopaki.
O, do gara.
Tu.
Ty. O co wy?
Oj.
Ja pierdol.
Złap ktoś jego głowę, kurwa.
Po chuj, przecież tu jest jedna kłota.
A jedna kłota, sorry. Kurwa.
Co wyście odjebali? Gdzie to jest?
Kurwa, dalej, szybko, bo coś się dzieje, jakiś dźwięk jest. Może Kuba planuje zemstę i dlatego taki ambient.
Zadowoleni z siebie jesteście?
Kurwa, nawet nie wiesz jak, nie? Nawet nie wiesz, ile to mi radości sprawiło.
Ja pierdolę, pyszne te piwo. Jezus, kurwa.
Zajebiście, że jesteś chory i wpierdalasz piwo. To jest w ogóle, to jest zajebiste.
Piję.
Co to był za dźwięk? Coś... Dawaj, dawaj, bo coś się dzieje.
Coś się zrespiło. Ty, a już więcej się nie pojawił ten Enderman, kurwa, nie?
Pamiętasz, jak on się zachowywał? Może nawet nie wiemy, że się pojawi.
Może być.
Oj, tu jest jakieś... Tu... Oj, chłopaki giną.
Uciekać, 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 uciekać!
Kurwa. No nie, źle mi poszło. <gasps> Co ja mam tu zrobić? Zostaw go, kurwa!
Uciekaj.
A! Oj chuj. Ty zajebałem mu, ale kurwa! Okej.
O, w to oko.
No.
Kurwa, co tu się wydarzyło w ogóle?
To mnie tak wciągnęło że nie mogłem, tak, nie byłem w stanie się cofnąć.
Rafał, ty się motałeś, walczyłeś o to miejsce, żeby uciec, a jak się poddałeś, to stałeś koło drzwi.
No.
Ale w ogóle...
Trudno.
A kto to... To ty powiedziałeś uciekaj? Bo z głosem sobie takiego...
Tak, tak.
Uciekaj!
Tak.
Tu nagle buka mi z dupą, ona jest chyba niewidzialna też.
Nie wiem.
Nie.
Nie, ona cały czas jest widzialna. Tylko że ja zauważyłem, że ona potrafi stać i się patrzeć, nie? Coś ty... Ja pierdol.
To dobry ten granat.
Już kliknąłem.
No niezły granat. Przydał ci się, kurwa, faktycznie.
O, ej chłopaki, giga item.
O, to jest ten.
Ogarnę go sam, ogarnę go sam.
Tak.
Dobra, to jest to, co wtedy ta buka się pojawiła, co cię zjadła,
Ogarnę go sam.
Ja wezmę sobie koronkę, tu leży.
Jak mam dwa... Już się tą kwotę nie przyjmujcie, praktycznie, bo to się kończy.
Strzelec! Sorry.
Ja prawie kurwa to.
O, Rafał nie żyje.
Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
No kurwa, nie mogę Rafała podnieść, bo jebana kaczka mi biega pod ryjem. Dobra. Co tu się odpierdala?
Ja chyba wiem, co się odpierdala.
W środku coś jest. Czy o co tu kurwa chodzi?
No w środku coś jest.
Nie wiem, kurwa, szafa się wkurwiła.
Masz napisane handle with care. On napierdalał tym i coś zaraz wyskoczy.
Jest się wkurwiło coś. O, jeszcze strzelec wyborowy. O.